Rośnie liczba powiatów z dodatkowymi obostrzeniami w związku z epidemią. W czerwonej strefie znalazły się 3 powiaty: bytowski, kluczborski i milicki. W żółtej z kolei 8: tatrzański, gostyński, nowotarski, aleksandrowski, głubczycki, myślenicki, kielecki, kartuski, podał wiceminister zdrowia Waldemar Kraska. W strefie czerwonej obowiązuje m.in. zakaz organizowania kongresów i targów, działania sanatoriów, wesołych miasteczek i parków rozrywki. W siłowniach określono limit osób, 1 na 10 m2. W kinach może być 25% publiczności. W kościołach lub innych obiektach kultu dopuszczalne jest 50% obłożenia budynku, na zewnątrz limit wyniesie 150 osób. Wszędzie w przestrzeni publicznej konieczne będzie zakrywanie nosa i ust. W strefie żółtej obowiązuje m.in. limit jednej osoby na 4 m2 w przypadku imprez takich jak targi, wystawy, kongresy czy konferencje. W siłowniach jest limit osób 1 na 7 m2. W kinach może być 25% publiczności. Liczba osób biorących udział w imprezach rodzinnych nie może przekraczać 100 osób z wyłączeniem obsługi. Niedawno można było zaobserwować polepszenie sytuacji wirusowej w Polsce, ale teraz znowu bijemy kolejne rekordy zakażeń. Jak myślicie, czy kolorowe strefy to wystarczające zabezpieczenie? A może odwrotnie? Może powinniśmy niczego nie zamykać? Komentarze są wasze, a tu jeszcze macie film o pierwszych zamknięciach. Cześć!